O co spytać sprzedawcę przed zakupem impregnatu do kostki brukowej? Kochani, dzisiaj będzie poradnik, w którym powiem Wam dwanaście pytań, które zadajcie sprzedawcy, aby dowiedzieć się o swoim impregnacie wszystkiego przed wydaniem pieniędzy. dwanaście pytań opracowałem, sobie napisałem tutaj na tej karteczce. Pozwólcie, że będę z niej korzystał, bo prowadzę samochód, to jest raz, napisałem to po prostu na kolanie przed momentem. To jest takie podsumowanie mojej pracy z klientami, ze składami, z kostką brukową, te wszystkie sytuacje, te wszystkie, wiecie, to jest wszystko zlane tutaj na te dwanaście pytań. Więc dzisiaj Wam powiem, o co spytać sprzedawcę przed zakupem impregnatu do kostki brukowej. Zaczynamy. Dobrze. Pierwsze pytanie. Czy to jest efekt mokrej powierzchni, czy efekt suchy po wyschnięciu, po nałożeniu? Czy po wyschnięciu mój impregnat utworzy efekt mokrej powierzchni, czy efekt suchy? Czy będzie to, co chcemy, czy nie? Dużo, mnóstwo jest przypadków takich, gdzie klienci kupują sobie na przykład efekt mokry, a okazuje się, że dostali kota w worze, że to nie robi w ogóle efektu. Mamy tak, nie? <laughs> Czasami jest tak, że kupujemy i się nadzieliśmy na kija, e, sprzedawca nam wcisnął albo no nieświadomie to zrobił. Ja podejrzewam, że oni to troszkę nieświadomie robią, bo nie znają efektów końcowych, bo sami nie próbowali, a drugiej osobie im kazuje szef wciskać, więc wciskają. Więc pytajcie takiego sprzedawcy, czy wie, jaki efekt po wyschnięciu daje ten impregnat, żeby wykluczyć rozczarowanie. Bo dużo ludzi dzwoni do mnie, e, mówi, proszę pana, bo ja kupiłem i nic nie wyszło na kostce. No taki kupiłeś, no to taki masz efekt. No, taki kupiłeś. No. Zapytaj sprzedawcę wcześniej, przed zakupem, e, jaki efekt tworzy ten impregnat po wyschnięciu. Dobrze, to jest pierwsze pytanie. Po drugie, e, czy to jest impregnat wodny czy rozcieńczalnikowy? No wiem, no. Każdy sobie tam, wiadomo, nikt nie jest na tyle głupi, żeby nie wiedzieć, czy to jest wodny, czy rozpuszczalnikowy. Wodne impregnaty to jest taka woda z mlekiem, która ma silikon w sobie i sobie to nakładamy. Jest ekologiczna i jak sobie ekologicznie zaimpregnujemy, tak będziemy mieć ekologicznie zabezpieczoną kostkę brukową. Rozumiesz, o co chodzi?
Jeżeli lecisz w ekologię, to pójdziesz z zabezpieczeniem również w ekologię. To jest tak, jak wiecie, powoli zaczynamy się najadać elektrycznymi samochodami, fotowoltaiką, wiatrakami, tym wszystkim. Powoli ludziom niektórym zaczyna to wychodzić po prostu z głowy. Ta ekologia. Ale to już zostawmy, nie, nie skręcajmy w tę stronę. Kolejne pytanie. Nie, nie kolejne, bo jeszcze nie skończyłem. Jeżeli masz ekologię, to będziesz miał ekologiczne później zabezpieczenie, które ekologicznie ci powstrzyma plamę z oleju i ekologicznie ci zablokuje brudzenie i pomoże ci ekologicznie w czyszczeniu kostki brukowej. To jest pierwsza sprawa. Jeżeli to będzie impregnat rozcieńczalnikowy, to musisz już wiedzieć kilka rzeczy po prostu pod uwagę. Na pewno impregnat rozcieńczalnikowy nie lubi wody, żebyś wiedział. Nienawidzi wody. Woda nie współgra z tym impregnatem, jeżeli chodzi o schnięcie, o nakładanie, o proces e, schnięcia, utwardzania się. Nie może być mokre, nie może być mokra kostka pod spodem. Nienawidzi tego każdy rozpuszczalnikowy impregnat, a pokazuje to w formie takiego bielenia, wiesz, takiego jakbyś dolał łyżkę mleka do szklanki z wodą i się robi taki podbielony ten impregnat. Wtedy jest oznaka, że jest reakcja z wilgotnym podłożem i jest problem, masz problem. Tak? Widać mnie dobrze? Widać mnie dobrze. Ustawiamy dalej. Teraz wreszcie trzecie pytanie. Trzecie pytanie. Czy ten impregnat jest gęsty i czy jest odporny na ścieranie? Niech da ci puszkę i weź potrząśnij tym, czy potrząśnij tym impregnatem. Wiesz, no fajnie by było, abyś go zobaczył, bo, bo po gęstości, e, jeśli chodzi o impregnację kostki brukowej, czy takich pustaków betanowych, możesz dowiedzieć się dużo. No jeżeli coś jest rzadkie, no to ma bardzo dużo rozpuszczalników w sobie. Jego żywica no niekoniecznie musi być bardzo wytrzymała i odporna na ścierania. Może, mogą tam być różnego rodzaju silikony, rozumiesz, jakieś dodatki różnego rodzaju odpychające wodę. Są też mocniejsze impregnaty, mocniejsze żywice, rzadkie, ale do stosowania na elementy pionowe, nie na poziome, gdzie jest poziomy napór wody. Także po gęstości nawet, wiesz, na chłopski prosty rozum, po gęstości możesz zbadać, czy coś będzie mocne. Polecam Ci sprawdzić, wykonać taki test, poproś sprzedawcę, niech Ci pokaże puszkę. Potrząś. Sprawdź reakcję sprzedawcy.
To jest dobry tip. Słuchaj, kolejne pytanie, czwarte. Do jakich powierzchni jest przeznaczony ten impregnat? Czy on jest przeznaczony do impregnacji powierzchni pionowych, zalecany do pionowych, czy może być stosowany na poziome? Bo nie każdy impregnat, z tego co się okazuje, pisze w karcie technicznej, że może być stosowany na elementy poziome typu kostka brukowa czy płyta tarasowa. Tak, no niektóre, e, wiesz, no, no ludzie dzwonią z problemami i mówią tak, że nagle się okazało, że dzwonią do producenta czy tam do sprzedawcy, a on wyczytuje, dzwoni do producenta, ten sprzedawca, i dowiaduje się, że ten impregnat no nie jest do używania na elementy poziome, ponieważ on nie powstrzymuje naporu wody stojącej. On powstrzymuje tylko wilgoć i wilgotne powietrze, żeby nie wchodziło do środka, ale jeśli chodzi, czy odbijające się krople pionowo od płaszczyzny, ale jeżeli chodzi o stojącą wodę na kostce, to już B, to już, to już nie. Także dowiedz się, czy to jest na elementy pionowe, czy poziome. Jeżeli ten impregnat jest dobrej jakości, jest odporny na przepuszczanie wody, ma blokadę przepuszczania wody, to będzie się nadawał na poziomie. Jeżeli nie, no to już masz odpowiedź. To coś go dyskwalifikuje, żeby na przykład na płytę go położyć. Tak, to było czwarte. Teraz pytanie piąte. Czy powstrzymuje przenikanie stojącej wody? Temat jest bardzo prosty. Wielu sprzedawców e, impregnatów nie wie, z mojego doświadczenia, nie wie, jak zachowuje się impregnat, który sprzedaje. Sprzedaje go jako dodatek do kostek brukowych, bo go po prostu musi mieć. I nie, przepraszam, nie wszyscy, bo niektórzy są dobrze wyszkoleni i wiedzą, ale ci, co nie interesują się, no to interesują się tylko kasą twoją, a nie interesują się e, po prostu tym, co będziesz miał, co będziesz miała potem na kostce brukowej. Czy impregnat powstrzymuje stojącą wodę, przenikanie stojącej wody? Dlaczego? Dlatego, że to jest bardzo ważne przy wykwitach wapiennych. Jeżeli impregnat powstrzymuje stojącą wodę, to wykwity wapienne będzie, ograni- będzie ograniczał wychodzenie wykwitów wapiennych, dlatego że powstrzyma wnikanie wody do cementu i nie będzie reakcji na wykwity. A jeżeli on będzie przepuszczał tą wodę, to wykwity wcześniej czy później wyjdą. Tak i było zawsze, jest i będzie. I tego nikt nie zmieni. Tam, gdzie będzie woda i cement, beton, tam będą wykwity wapienne. Jeszcze w tych czasach dzisiejszych, gdzie cement ma coraz mniej cementu w sobie, a więcej pyłów i dodatków, bo musi być ekologicznie, bo tak wymagają przepisy, więc będzie wykwitów coraz więcej.
Dlatego pytaj się o to, czy impregnat powstrzymuje stojącą wodę. Sprzedawca powinien wiedzieć, że jeżeli jest zaimpregnowane i wyleje wodę na kostce, to ta woda na tej kostce stoi cały czas. Ona będzie stała dotąd, aż odparuje do góry. Ona nie wniknie do środka. On powinien o tym wiedzieć. A jeżeli ma kiepski impregnat i tego nie sprawdzili sobie, to sprzedaje ci niewiedzę, sprzedaje ci yy, po prostu brak doświadczenia i brak yy, zorientowania się w ogóle, czym handluje, co ma sprzedawać ludziom, co ma wciskać ludziom. Bo to już nie jest sprzedawanie, bo sprzedawanie to jest, polega na obsługiwaniu przed, w trakcie i po zakupie. To jest handel, to jest sprzedaż, to jest obsługa klienta, a nie wciskanie tylko masz dziesięć metrów kwadratowych z litra, cena trzydzieści złotych, urwij se łeb. Możesz malować od razu na brudne, na mokre, na wszystko. To nie na tym rzecz polega. Pytaj się o stojącą wodę, czy przepuszcza wodę. Bardzo dużo się dowiesz. Dobrze, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Szóste pytanie. Lecimy cios za ciosem. Szóste pytanie. Czy powstrzymuje wnikanie oleju i tłuszczu? To jest dobre pytanie. Bo tego sprzedawcy po prostu w dziewięćdziesięciu procentach nie wiedzą, ponieważ nie wykonali sobie testu, nikt im tego nie pokazał. Nikt nie pojechał na taki skład z kostką brukową i nie pokazał, jak działa taki impregnat na kostce. Nie testował, nie pokazywał, jak sobie poradzić w, ra- w razie e, kapnięcia oleju e, ze starej fury, e, jak sobie poradzić, kiedy kiełbasa spadnie na taką kostkę, co mówić klientom. Jesteście zostawieni sami sobie na pastwę losu. Nikt wam o tym nie mówi i nikt mi nie powie, że mówi, bo wiem o tym, że nikt nie mówi, kładzie tylko impregnat na ladę, płacimy, karta, przelew i nie ma, tam są drzwi. No wygląda to troszkę dramatycznie i może wielu sprzedawców się oburzy, ale uwierzcie mi, nie jest to żaden atak na sprzedawców, to jest pomoc. To jest pomoc. U mnie wygląda to inaczej troszkę, jeśli chodzi o relację producenta z sprzedawcą w punkcie z kostką brukową. To jest troszkę inaczej. Dalej. O co chodzi z tym olejem? Wiecie, o co chodzi? Czy, przenik- czy powstrzymuje przenikanie? Bo impregnat ma za zadanie pomóc Wam w tym momencie, kiedy zdarzy się ten przypadek, ten moment niedobry, czyli kapnięcie oleju rozgrzanego. Ten impregnat ma powstrzymać go dotąd, aż Wy przyjdziecie wyczyścić tą kostkę. Czyli zauważyliście, lecę ze ściereczką, wycieram z ręczniczkiem papierowym, wycieram e, olej.
I ten impregnat dał radę. Ale jak sprzedawca tego nie wie, no to jak on ma wam powiedzieć o tym wcześniej, jak on tego nie widział w ogóle? Więc on nie będzie umiał odpowiedzieć na temat, czy powstrzymuje wnikanie oleju, czy nie. Czy wy zdążycie przyjść, wytrzeć ten tłuszcz z kiełbasy, czy nie. Czy, czy trzeba tak uważać, że po prostu no, trzeba wręcz chodzić za każdym, żeby nic nie kapnęło, nic nie spadło na tą kostkę. Zapytajcie go wcześniej o ten olej. A jeżeli on będzie wiedział, że on powstrzymuje wnikanie oleju i zdążycie to wyczyścić, to on wam o tym powie. To jest kolejne pytanie. Jedziemy dalej. Tak? Siódme. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Siedem. Bardzo ważne pytanie. Ile czasu muszę suszyć kostkę brukową, aby impregnować tym impregnatem? Temat rzeka, jeśli chodzi o schnięcie kostki. Ile czasu schnie kostka brukowa, ile czasu suszyć kostkę brukową, to umieszczę Ci link w opisie pod filmem. Oglądnij sobie, ile czasu schnie kostka brukowa. Ale teraz, jeżeli zadasz to pytanie sprzedawcy, no nie wiem, czy usłyszysz odpowiedź. Bo jeśli impregnujesz sobie ekologicznym impregnatem wodnym, no to pewnie będziesz mógł impregnować tam godzinę po myciu na mokrej kostce. A jeżeli impregnujesz impregnatem rozcieńczalnikowym, no to pewnie Ci też powie, że wymyjesz kostkę i tam za pięć godzin możesz sobie impregnować. Jeżeli zadzwonisz do mnie, to ja Ci powiem, że jak sobie wymyjesz kostkę brukową, to możesz impregnować minimum za dwa dni. Jeżeli jest pogoda, minimum dwadzieścia pięć stopni i pięćdziesiąt procent wilgotności powietrza. A dlaczego? No dlatego, że kostka brukowa przy takiej temperaturze jak dwadzieścia pięć stopni w plusie i pięćdziesiąt procent wilgotności powietrza traci swoją wilgotność z prędkością dwa procent na godzinę. dwa procent na godzinę. Czyli aby wyschła ze stu procent potrzebujesz prawie dwa dni. Zakładam, że w nocy nie będzie dwadzieścia pięć stopni, to twoja kostka będzie schła minimum dwa dni. Dziękuję, koniec, kropka. Jeżeli sprzedawca nie będzie tego wiedział, no to masz odpowiedź, zostajesz błędnie już pokierowany i możesz spodziewać się popełnienia błędów podczas impregnacji kostki brukowej. Też Ci umieszczę link pod filmem, jakie błędy możesz popełnić. To sobie oglądniesz. Oglądniesz i dowiesz się. Dalej. Nie napisałem sobie numerków, tylko te myślniki przy pytaniach i nie wiem, które to pytanie. dwanaście, jedenaście, dziesięć, dziewięć, osiem. Teraz ósme. Ósme pytanie. Jaka jest prawdziwa wydajność tego impregnatu, który kupisz?
Bo to, że e, e, ktoś sobie napisał dwadzieścia metrów kwadratowych z litra, ktoś że sobie napisał e, tam piętnaście metrów, to nie jest. I później uzależnione, uwarunkowane od warunków, od, o, uzależnione jest od z, chłonności materiału, o tak, tak to jest. Chłonność materiału, warunków atmosferycznych, sposobu aplikacji i tak dalej i tak dalej. Ja jak tworzyłem opis na impregnat stons lacque K na przykład, to e, też laboratoryjnie mieliśmy zmierzoną wydajność. Ale nie ma to jak pomalować e, u klienta e, mu kostkę brukową i zmierzyć faktyczną wydajność takiej, takiego impregnatu. I napisałem tą faktyczną wydajność na opakowaniu, po to, żeby zbliżyć się do prawdziwej wydajności. Wiesz, nie mówić tam jakiejś wydajności po to, żeby marketingowo naciągnąć klientów na zakup, tylko mówić o prawdziwej wydajności. Więc zapytajcie się go, czy wie, jaka jest prawdziwa wydajność tego. Bo on przeczyta to z puszki. Ale to, że pisze na puszce, to nie wiadomo. Ja bym to podzielił przynajmniej przez siedemdziesiąt procent. Tak, tak umniejszył o te trzydzieści procent tą wydajność jeszcze. No niestety tak jest. Także pytajcie się o, o wydajność. Dziewiąte pytanie. Ile warstw trzeba nałożyć, aby otrzymać prawidłowe zabezpieczenie? I co wtedy zrobi sprzedawca? Obróci puszkę i będzie, i będzie sprawdzał, ile warstw potrzeba. No tak to wygląda. Słuchajcie, no tak, tak wygląda. To ja rozmawiałem z wieloma sprzedawcami i niestety podobne pytania im zadawałem i no i nie uzyskałem odpowiedzi. Dopiero jak się czyta na puszce. Rozumiem to, zgadza się, nie każdy musi wszystko wiedzieć. Nie każdy musi wiedzieć i wy, kochani sprzedawcy, też nie musicie wszystkiego wiedzieć, ale są pewne rzeczy, o których musicie informować klientów, którzy do was przychodzą i chcą wam zaufać. To oni przychodzą i chcą wydać u was pieniądze. I teraz w jaki sposób wy ich obsłużycie? W taki sposób rozniesie się um, informacja. Marketing szeptany wśród ludzi się rozniesie o waszym składzie, o was samych, o obsłudze, o jakości obsługi. Także dbajcie o to, polecam. Ile warstw trzeba nałożyć, żeby konkretnie zrobić dobrą impregnację? Jedni mówią dwie, drudzy mówią trzy, jedni mówią jedną, ale możesz nałożyć drugą, żeby w razie czego, na przykład tak jak ja mówię, zalecam jedną, ale polecam sprawdzić, jeżeli efekt impregnacji uważa się, że nie jest mocny, że jest niedostateczny, należy wykonać drugą warstwę.
I po co to mówię? Po to, żeby dobrze oszacować koszty impregnacji, koszty całej zabawy, bo żeby to się nie okazało, że kupujesz sobie dwadzieścia litrów impregnatu, pomalowałeś, ale no, to zabezpieczenie nie jest do końca takie, jak powinno być, bo ty widziałeś, że to wchłonęło się i nie ma nic na kostce i powinieneś dokupić i kupić, zrobić drugą warstwę. No u mnie to działa też tak, że ludzie do mnie dzwonią i pytają, co mają dalej zrobić. No gdzie indziej to tak nie działa, tak? Ale, ale pytaj o ilość warstw. No, musisz na to zwracać uwagę przy obliczaniu kosztów zakupu. To jest bardzo ważne. Tak, pytanie e, dziesiąte, tak. Czy mogę dokonać zwrotu impregnatu, jeżeli mi zostaną um, oryginalne opakowania? No czasami, z tego co wiem, to kupujemy impregnaty i okazuje się, że ich nie możemy oddać, bo nikt nam nie powiedział. Są takie firmy, które robią impregnaty koloryzujące i mówią, że nie możesz ich oddać, jak ci zostanie. Musisz wymierzyć, wymierzyć sobie ilość, tak? Musisz wiedzieć, jak chłonie ci kostka, musisz wiedzieć, idealnie trafić w litrach, żeby ci wystarczyło co do metra kwadratowego, bo nie możesz oddać. A jeżeli ci braknie, to ci sprzedamy to, co ci brakuje, ale już o innym, innej partii, innym odcieniu i będziesz się bujał później. To jest pułapka. Kochani, sprawdźcie, zapytajcie, czy możecie zwrócić impregnat. To jest śmieszne. Ja wiem, że to się wydaje śmieszne, ale takie sytuacje się zdarzają. Są takie firmy w Polsce, które nie przyjmują zwrotu oryginalnych opakowań, nie przyjmują z powrotem e, impregnatów, zwłaszcza koloryzujących. O bezbarwnych to może nie słyszałem, a nie, chociaż słyszałem też, że jest do drzwi, tylko e, później się nie można e, zwrócić, ale e, o koloryzujące na pewno są, także zwracajcie uwagę. E, pytajcie o to sprzedawcę, zanim kupicie impregnat. Jedenaste pytanie. E, co jaki czas powtarzać impregnację? To jest pytanie już bardzo trudne, ponieważ no, z punktu widzenia sprzedawcy, no to ciężko jest, bo, bo przecież sprzedawca skąd ma wiedzieć, jakie będą warunki e, atmosferyczne, jak ty będziesz e, używał, jak ty będziesz jeździła po tej kostce, czy ty tam będziesz jeździć traktorem, czy rowerem tylko, czy będziesz tylko chodzić. No nikt tego nie wie, jak długo. Ale jest takie coś jak średnia, mniej więcej. Można powiedzieć, że impregnację powtarzamy co dwa lata. Ale nie każdy sprzedawca to wie.
W związku z czym czytam. Chcę e, dowiedzieć się szybko z opisu puszki, co ile zaleca producent. Impregnację. Ja od razu mówię, że średnio minimum dwa lata. No ale są impregnaty, które nawet po trzech miesiącach musisz impregnować, albo po pół roku, czy nawet wytrzymują rok czasu. Ekologia na przykład, różnie to bywa z tą ekologiczną impregnacją, ale czasami zdarza się, że, że nawet nie wytrzymuje tych dwóch lat i musisz powtarzać no, szybciej. No. Na przykład ktoś, kto sobie impregnuje blat granitowy impregnatem do kontaktu z żywnością, no nawet nie wie, że trzeba odnawiać taką impregnację co na przykład dwa albo trzy miesiące. Z blatami olejowanymi z drewna to samo. Trzeba to powtarzać. No, ale przecież ja zapłaciłem, to ja mam mieć na całe życie. Nie. Kochani, pytajcie sprzedawców, co jaki czas trzeba impregnować kostkę brukową, ponieważ kostka brukowa to jest element, element ścieralny, to jest beton narażony na warunki atmosferyczne, na zużywanie, na masakrowanie i impregnat nie powstrzymuje na całe życie tego wszystkiego. Pytajcie, na ile czasu. Pytanie, o, kartka mi spadła. E, pytanie dwunaste. Albo prośba. Poproście sprzedawcę o kartę techniczną tego waszego przyszłego impregnatu. Tak, poproście o kartę techniczną. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli ten sprzedawca pomylił się w którymś z tych pytań, które wam mówiłem, nie wie, co powiedzieć, albo próbuje jakoś insynuować na te pytania. Oczywiście wiadomo, no każdy, każdy chce się coś dowiedzieć. No to poproście go o tą kartę techniczną, niech on wam, jeżeli wam się nie chce ściągnąć, nie ma producent na stronie, no to poproście go o taką kartę, on wam na pewno udostępni. Jeżeli nie będzie wam to wam miał, to wyślę wam na maila czy coś i tam sobie wszystko przeczytacie. Wszystko sobie przeczytacie. Także to było dwanaście pytań. Słuchajcie, kochani, to nie jest po to, żebyście atakowali sprzedawców. To jest po to, żeby wam pomóc i to jest po to, aby sprzedawcy też wiedzieli mniej więcej, jak, na co zwracać uwagę przy sprzedaży. No. Nie oszukujmy się nawzajem. Nikt nie chce tutaj nikogo oszukać, chyba że jesteście nieuczciwi. Nieuczciwi i e, chcecie kogoś po prostu e, e, zrobić w bambuko.
A jeśli jesteście uczciwym sprzedawcą, uczciwym handlowcem, to, to postarajcie się dowiedzieć odpowiedzi na te pytania i jeżeli będziecie po prostu chcieli to wiedzieć, to będziecie wiedzieć. I ten klient to usłyszy. A wy, moi drodzy klienci, zwracajcie uwagę na te parę rzeczy, żeby wykluczyć później te błędy, jakie można popełnić przy impregnacji kostki brukowej. Podobało się? Podobało się. No to kciuk w górę, zadaj mi pytanie w komentarzu, skomentuj, żeby ten film rozniósł się algorytmem YouTube'a. Bardzo Ci już z góry za to dziękuję. Serdecznie Cię pozdrawiam i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Obserwujcie mnie, bo naprawdę będzie co posłuchać, będzie co zobaczyć. Jeszcze raz dziękuję Ci za uwagę i do zobaczenia.